Nie przewijaj, jeśli ostatnio jesteś bardzo zmęczona, te trzy zdania są tym, co Bóg chce, abyś dzisiaj wieczorem usłyszała. Jeden pierwsze zdanie. Panie, dziękuję Ci, że przez cały dzień byłeś przy mnie. Gdy się bałam, dodawałeś mi siły. Gdy było mi smutno, Ty mnie pocieszałeś. Dwa drugie zdanie. Panie, dziękuję Ci za dom, który chroni mnie przed burzą. Za miejsce, w którym każdej nocy mogę odłożyć ciężary i naprawdę odpocząć. Trzy trzecie zdanie najważniejsze. Panie, dziękuję Ci, że przebaczyłeś mi moje grzechy. Zabierz mój strach, rozpal moją wiarę. I pomóż mi dalej Tobie ufać. To nie przypadek, że Bóg przyprowadził Cię do tego shorta. Jeśli Bóg jest ważną częścią Twojego życia, skorzystaj z linku WhatsApp w moim profilu, aby dołączyć do naszej grupy. Modlitwa i studiowanie Słowa Bożego mogą pomóc nam odzyskać wewnętrzny spokój oraz na nowo doświadczyć działania i błogosławieństwa Ducha Świętego. Możesz najpierw spróbować, jeśli Ci się nie spodoba, możesz w każdej chwili zrezygnować, nic nie tracisz. Panie, błogosław każdego, kto czyta tę modlitwę. Niech dziś w nocy śpi spokojnie jak dziecko. Niech aniołowie czuwają przy drzwiach jej domu. A Twoje miłosierdzie niech jutro znów spocznie na jej życiu. Napisz amen, aby przyjąć to błogosławieństwo. Zachowaj ten film i podziel się nim z kimś, kogo kochasz.